Cześć, tutaj Mateusz, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta. Dobra, idziemy do mojego domku. Tylko lagi mam straszne, ale lagi. Czemu kowala? Wyrzucę wszystkie niepotrzebne rzeczy. Gramy creative, bo tak to było. Dobra, niepotrzebne rzeczy. Blow. Jestem Spidermanem. Co to jest? What, what? Dobra, potrzebny. Butki sobie tylko założę, albo sobie spodnie tylko założę. Napierśnik. Spodnie i napierśnik. Bo napierśnik i butki sobie założę. A teraz się będę może zmieni mi się nazwa na y, Matek zero pięć. Albo sobie zdejmę założę. Dobra, to mam siedemdziesiąty pierwszy level, bo sobie brałem potionach ten. Olo się. Gram ja bez potworów, tak, tak, tak to jak się by nie pokazali potwory, żebyście nic nie mieli w komentarzach. Czemu nie masz potworów, what? Bo sem, bo właśnie powiedzcie mi, jak, jak, jak komputer może tepnąć laptopa, bo, sem, bo kolega chce mnie bardzo tepnąć, że, że mi, żeby mieć razem świat jakiś. Nagrywać jakąś wersję sobie. Tylko czekaj, ta? Muszę znaleźć dom. Gdzie jest mój domek? Gdzie jest mój śliczny domek? Z tego czegoś, które mam w apce. Dobra, muszę, muszę wyjść do zamku. Gdzie jest zamek? Czekaj, dobra. Mogę przy, po mapce, dobra. Ja jestem, to muszę iść gdzieś tam. Gdzie jest zamek pierwszy? Czemu ja czym wy, wychodzę z miasta? Mi się podobać. No, o, to jest mój dom. Dobra, mam trochę daleko. O, mam blisko siebie zamek. Mam pieska, Pimpka. Mogę wam zaraz pokazać. No ten zamek. Mój zameczek. Gdzie jest Pimpek? Gdzie jest Pimpok? Pimpok. Gdzieś tu był Pimpok. No, to jest Pimpek. To jest Pimpek. Pimpek. P I M P E K. Dobra. Nie będziemy dalej lamić. Pimpot. Będzie się nazywał Pimpot. Mogłem go nazwać. Idziemy to robić nazwę.
Trochę on jest duży. Bum, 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 bum. Nie wiem, coś mi się zlamiło z głosem. Dobra. A wujek, o, znaczy, na końcu, jak to, to, to mi powiesz, kiedy będzie koniec, to ja, to ja skończę, dobra? Gdzie, co, co mi się zami? Na pewno nie mój pimpot. Mój pimpot. W domku. What? Mój brat mi ściągnął. Pimpotem. Coś tam mówi, że... Chyba mój kolega mnie nie będzie widział, ale to będzie trudno, bo ja będę być Spider-Manem. Albo, albo będzie tylko widział mój... No napiszcie mi w, w opisie odcinka, jak tepnąć, żeby komputer mógł tepnąć laptopa do siebie. Czy jestem w zbrojce? Co? Dobra, jestem w zbrojce. Jezus Maria. Ale brzydko mówicie. To nawet nie, nie zabiorę. Znaczy, to mi powiedzcie. Wezmę sobie coś tam. Dobra, jeszcze minuta. Może nagram dwa odcinki yy, dzisiaj. Ale to jak, jak mi pozwolą. Będę mógł. What, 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 what. Mam takie konto, wujek mi zrobił, że nie mogę dłużej niż pięć minut. To dlatego, dlatego takie krótkie będą. Ale to jakoś spróbujemy żyć z Minecraftami i zabawami. A tam jest do innego, na ten drugie miasto tam też. Tak się zdziwiłem. Dobrze, to jeszcze zrobiłem dom. Dobra. No. Dam, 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 dam. Koniec na dzisiaj. Witam was Grzyb. Żegnam was Grzyb.